2023 nadszedł, a konkretnie rzecz ujmując luty, czyli już w sumie drugi miesiąc tego roku, a ja mam dla Was bardzo dużo nowych smart sprzętów. Część z tego już się pojawiła na CES-ie, więc producenci są w pełni werwy i tworzą nam kolejne super produkty, które dzisiaj będę dla Was odpakowywał. A w dzisiejszym odcinku ujrzymy. Zaczniemy od lewej do prawej. Mamy tutaj tak, nowy router Tendy. Proszę, będziemy go odpakowywać, pokazywać z Wi-Fi 6. Kolejnego Lefanta, czyli kolejny mini robot odkurzający, jaki do mnie przyszedł. Znowu Lefant, aż mnie ciekawi, czym się będzie wyróżniał od wszystkich poprzednich. Mamy nowego Ocleana. Długo go nie było. Ile? Z półtorej roku nie było nowego Ocleana? Chyba tak. Nie, w sumie dobra, takiego topowego, bo te pomniejsze były, ale oto jest Oclean XS. Czy jest to następca Oclean X Pro Elite? Zobaczymy. Następna rzecz tutaj, którą mam po prawej stronie, no to jest oczyszczacz powietrza, jakich wiele. Ale nie do końca, bo po pierwsze jest on zgodny z HomeKit, a po drugie jest to pierwszy sprzęt z Thread, który jest u mnie, więc mamy kompletnie nowy protokół komunikacji. Super. I coś, na co czekałem bardzo długo, już mogę umrzeć szczęśliwym, bo już iRobot wylądował, już była jego recenzja, a oto i Dyson. No to przechodzimy do unboxingów. Oclean XS, czyli nowa szczoteczka soniczna od Oclean, ta topowa, w kolorze bardzo podobnym do mojego X Pro, którego mam, którego aktualnie używam. Widzę, taka granatowo-czarna. Czym się będzie wyróżniała? Zobaczymy. To będzie intrygujące. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to jest, mamy tutaj opakowanie folią typowej takiej ładnej tekturki. Nie wiem, czy będzie jakoś specjalnie taka elitarna, jak mieliśmy przy okazji X Pro Elite. XS Smart Sonic Electric Toothbrush. Z jednej strony mamy informacje z takimi podstawowymi, głównymi rzeczami, które ją wyróżniają. Co my tutaj mamy? 42 tysiące RPM, czyli 42 tysiące uderzeń na sekundę. Dużo. Wydaje mi się, że chyba X Pro miał 36 tysięcy, albo około 40. 60 dni działa na baterii, czyli jest dosyć długa żywotność. IPX7, a z tyłu tylko informacja, że znowu wygrała nagrodę designu, ale jakoś inną teraz, bo teraz mamy World Design Index. Jest w top 10. Ok, to coś nowego, bo tak to wszyscy pokazywali inną nagrodę, ale przechodzę, odpakowuję i patrzę, co ja tutaj mam. Wyciągam.
No i mamy hi, czyli powitanie takie jak kojarzę z poprzedniej szczoteczki. Tu już się prezentuje XS. Od razu z zapakowaną główką ściągnę mu zabezpieczenie. Uj, od razu mnie przywitał, jak mu ściągnąłem zabezpieczenie. Ładny. Nie jest tak chropowaty jak X Pro Elite. Ma tutaj podświetlane logo nawet Ocleana, więc fajnie. Taki dopasowany. Tutaj mamy jest inny design, bo z jednej strony tutaj mamy przycisk taki matowy, tutaj mamy też przycisk matowy, więc wydaje mi się, że to w ogóle... Oj, czyżby to nie był ekran dotykowy? Chyba tak, czyli mamy tutaj stricte przyciski, a nie ekran dotykowy. Ciekawe, dlaczego Oclean postanowił zrezygnować z ekranów dotykowych na rzecz stricte samych przycisków. Podobnie mamy z ładowaniem, które jest inne. Znane już z poprzednich, najnowszych modeli Ocleana, czyli nie mamy już ładowarki takiej stojącej, tylko mamy zwykłe USB-C. Na plus, że jest od razu uszczelka z zabezpieczeniem, nie musimy otwierać dwóch po kolei, co było dosyć irytujące przy jednej z ostatnich szczoteczek. Gdy otwieram dalej, widzę instrukcję, a pod instrukcją, wow, cóż to jest? Dobra. Tutaj mamy magnetyczny trzymacz na naszą szczoteczkę. Taśma 3M, żeby ją sobie zamontować gdzieś na kafelkach. No, dosyć mocno łapie. Ale jak tak zrobimy, to może spaść. Tak? Tak będzie ok. Nie robimy, nie przyklejamy do sufitu. Patrząc na tym, co się przed sekundą stało. Kabel zwykły do USB-C. I chyba... Tak, to jest końcówka. Dedykowana końcówka. Dobra. Zerknijmy jeszcze na sam wygląd. Mamy granatowy z czernią. Ładnie się to prezentuje. O i nawet zniknęło podświetlenie Oclean. Czy jest faktycznie takim podświetleniem, a nie udaje podświetlenie? Proszę. Ale więcej. Wydaje mi się, że też się te elementy podświetlają. No dobra, fajnie. Samo włosie, tutaj bez jakichś wielkich rewolucji z tego co widzę, dosyć twarde. I mamy też końcówkę do czyszczenia języka. To tyle jeżeli chodzi o Oclean, a my przechodzimy dalej. Kolejny odkurzacz Lefant. Kolejny odkurzacz Lefant, czyli super małe roboty odkurzające. Niekoniecznie odkurzające najlepiej na świecie, ale małe. Na naszym tekturowym opakowaniu tutaj widzimy obrazek tego, co znajduje się w środku. Z tyłu jest naklejka, która informuje mnie o tym, że nikt tego wcześniej nie otwierał.
Et voilà. Dobra. Co my tu mamy? Po kolei. Instrukcja. Języków wiele. Czy wśród tych języków jest nasz polski ojczysty? Nie ma. Angielski, niemiecki, francuski, włoski i hiszpański. Tutaj podejrzewam, że są mokre szmatki. Tak, 5 mokrych szmatek do naszego robota. Otworzę je, żeby Wam pokazać. To jest o tyle ciekawe, że to jest to, co już wcześniej było przy tym robocie. One są już wstępnie nawilżone. Czyli tylko je nakładamy i tyle. Co nie zmienia faktu, że są dosyć jednorazowe, no bo przetrzemy i trochę do widzenia. No, ale cóż. Pewnie możemy je wykorzystać mimo wszystko więcej niż jeden raz. To jest tak jak z maszynkami jednorazowymi. Kto używa maszynek jednorazowych na jeden raz? O. Robot. Tak się prezentuje Lefant. Jak zawsze maleńki. Ja go mogę utrzymać w jednej ręce. Tutaj mamy nawet ładnie naklejoną instrukcję obsługi. Fajnie. Ale zobaczmy, jak on się prezentuje bez naklejki. Futurystycznie. Tak się prezentuje nasz futurystyczny kolega. No tu jeszcze mamy. Proszę. Ładny w sumie. Cały czarny. Tu mamy plastik matowy. Tutaj mamy elementy lśniące. Przez co się naprawdę fajnie prezentuje. Od góry znajdziemy jego pojemnik na odpadki. Nie jakiś specjalnie duży, ale też nie jakiś specjalnie mały. Bym powiedział taki ergonomiczny. Nie ma wielu zakamarków, w których się lubi gromadzić, brud. Tutaj za to mamy bardzo mocno skomplikowany filtr, żeby go odnaleźć. Ok. To już jest trochę skomplikowane. Dobrze. Ja go odkładam na plecy i pokazuję Wam jeszcze nakładkę mopującą. Nakładka mopująca na taki wcisk. Tak, żebyście widzieli, jak się to robi. Cyk. Mamy dwa bolce, przykładamy I jest nakładka mopująca. W zestawie mamy również szczotki boczne, dwie, dwa razy po dwie. Tutaj jest napisane, która jest prawa, która lewa, ale na samych szczotkach nie pisze, która jest prawa, która lewa. Więc po co żeście tutaj opisywali? Wiedział, która jest prawa, która lewa w ogóle w robocie? Trochę dziwne. No dobra. Tak się prezentuje. Sam robot już zamontowany z nakładką mopującą, zwykłą szmateczką, niejednorazową namoczoną, z szczotkami bocznymi. No i możecie zobaczyć, on w ogóle nie posiada żadnej szczotki głównej. Tylko i wyłącznie mamy motor, który zbiera śmieci. Tu jest guma, która powinna je zatrzymywać i tutaj one wpadają, przez co on musi mieć dosyć mocne ssanie. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że to nie są jakieś najbardziej wydajne roboty, ale może ten będzie inny. A tu jest stacja do ładowania. O, jest fajnym kneflem, bo ukryli nożyk do ściągania włosów i ogółem czyszczenia robota. Proszę, a on pewnie powinien mieć tak. Tu ma ładowanie, czyli się tak będzie prezentował. Co tu jeszcze znajdziemy? Znajdziemy zapasowy filtr, a także kabel zasilający. I tak oto prezentuje się najnowszy robot odkurzający Lefant. Czas na router. Tym razem mamy Tendę. Polski importer Tenda, dosyć znana marka, aczkolwiek chyba jeszcze nie mieliśmy, wydaje mi się. Albo może mieliśmy, ale jakoś pojedynczy egzemplarz. Niemniej jednak. Tenda w wersji Wi-Fi 6, czyli najnowsza wersja Wi-Fi. Tam mamy jeszcze Wi-Fi 6E i tak dalej, ale ogółem Wi-Fi 6 jest w porządku. Taki model wydaje się domowy na pierwszy rzut oka. Typowe opakowanie dla wszelkiego rodzaju routerów, czyli mamy karton, który jest śliski, że tak powiem, ma wszystko nadrukowane, dosyć główny rysunek na przedzie, sporo informacji z tyłu. To, co mi się rzuciło głównie, to jest to, że on pasuje do Windowsa 7, 8, 10, 11 i do Maców. No, co z Linuxowcami w sumie? Oni sobie zawsze poradzą, wiadomo. Kto jak kto, ale Linuxowcy sobie zawsze poradzą. Dobra. Co tutaj jeszcze możemy znaleźć? Aha, i to jest całkiem fajne, bo to pokazuje, jakie mamy jakby takie dostępne routery i które one nam odpowiadają. Mamy AC8, AC10 i TX2 Pro. I tutaj pokazują, że Wi-Fi 5 i Wi-Fi 5 jest AC8, AC10, TX2 Pro jest Wi-Fi 6, więc możecie się domyśleć, skoro tutaj piszę Wi-Fi 6, a na dole TX2 Pro, no to który mam, czyli mam ten najlepszy. Fajnie. Wyciągamy karton z jajek. No mimo wszystko najwygodniejsze to jest rozwiązanie. Dobra. Instrukcja. No, ale po angielsku. Czekajcie, jest wiele języków, może będzie i polski. Jest bardzo dużo języków. Polski na stronie 19, gdyby ktoś szukał.
Główna licencja. No i sam router. To zobaczmy go. O, taki typowy, prosty routerek domowy. Dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Cyk. Mamy 5, dobrze liczę? 5 anten. Dokładnie. Z przodu tylko i wyłącznie jedno pojedyncze światełko, które pewnie informuje nas o tym, że router działa. Co znajdziemy z tyłu? Jedno wejście WAN, trzy wejścia LANowe, z czego jedno jest podpisane jako IPTV również, więc nawet spoko. Mamy przycisk do WPS-a i podłączenie do prądu. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten router. Co dostaniemy jeszcze? Dostaniemy taki giętki kabelek ethernetowy oraz sam zasilacz. I to jest wszystko. To jest taki podstawowy zestaw domowego routeru. Czy on się będzie sprawdzał? Zobaczymy. Przetestujemy i porównamy. Oto i oczyszczacz. Oczyszczacz, moi drodzy, AirVersa Purelle Smart Air Purifier. Zgodny z HomeKit. Pierwszy sprzęt z Thread, który posiadam. Tutaj mamy podstawowe informacje takie o tym oczyszczaczu, które nas informuje Apple HomeKit. To, że liczy PM2,5, no jest w sumie oczyszczaczem, więc o to chodzi. Network pairing, czyli jest on oparty na Threadzie. Zresztą tutaj z tyłu również to zobaczycie. Czemu się tak bardzo tym tak ekscytuję? Dlatego, że jest to nowy protokół komunikacji, a poza tym ma dwa psy. To też jest jego gigantyczna zaleta i całkiem ładna aplikacja, która się tutaj pokazuje, co nie zmienia faktu, że pewnie tak bym głównie używał Apple Dom, ale dobra. Wyciągamy go. Co mamy? Mamy zasilacz. Mamy styropian, który możecie reużyć na przykład docieplając swój dom w jakimś konkretnym miejscu. No i mamy sam oczyszczacz. Coś tu jeszcze jest? Nie. Więc oto i on. Minimalistyczny. Minimalistyczny, ładny. Naprawdę nieduży. To jest taki... Ciekawi mnie jego wydajność. Tutaj sobie zobaczę. W jakichś dziwnych jednostkach SF mi ją pokazuje. Będę musiał sobie potem zobaczyć, jaka jest faktycznie jego wydajność. No bo raczej salonu on chyba nie da rady. Zresztą tam mamy Dysona, którego za chwilę Wam pokażemy. Dobra, z góry to wygląda chyba jak wyświetlacz. Podłączę go i będę widział, bo poza tym nigdzie się nie pokazuje. Z przodu mamy logo, z boków wloty powietrza, maleńki kod QR do HomeKit. I tak naprawdę to jest wszystko. A jeszcze spróbuję zobaczyć, jak mu tutaj wyciągnąć ten jego... Ach, tutaj.
Wow. Tego się nie spodziewałem. Dobra. Próbujemy wyciągnąć filtr, żeby Wam go również pokazać. Okej, ten sprzęt mnie zaskakuje swoją konstrukcją. Za każdym razem jak coś pociągam, jestem pewien, że to będzie kwadratowe. To jest okrągłe, jak będę pewien, że jest okrągłe, to jest kwadratowe. No dobra. Takie mamy, widzę, dwa boczne filtry, które już dosyć często widziałem. Zaczynam Vocolinc z takimi, tylko że znacznie większymi. Okej. Ciekawe, ciekawe. Teraz tylko, żebym to dobrze włożył. Chyba dobrze wkładam. I z powrotem intrygujące zamknięcie. Czy to jest istotne, jak ja to włożę? Ok. Więc oto pierwszy oczyszczacz Fred od firmy AIRVERSA. Okazało się, że jeszcze magicznie mam kabel, który do mnie przyszedł i mogę go włączyć i Wam pokazać, czy faktycznie tam jest wyświetlacz. Jest wyświetlacz. I jest ikonka prawdopodobnie Fred. Nie wiem, pierwszy raz ją widzę. Ale ładnie. Uuu. Całkiem fajnie. Pierwszy, który ma wyświetlacz tak u góry, bo wszystkie zawsze mają z przodu. Ładny. Ładny, nowoczesny oczyszczacz. I kończymy oczyszczaczem również. Tym razem jest to jednak Dyson. Dyson Purifier Humidity Plus Cool Formaldehyde. To jest jego dosyć długa nazwa, co nie zmienia faktu, że to pierwszy oczyszczacz Dysona, który mam w ręku. Nie jestem pierwszą osobą, która go testuje, więc widać, że on był w kilku redakcjach, co nie zmienia faktu, że jest naprawdę potężnym oczyszczaczem w stosunku do tego, co miałem przed chwilką z Fredem. Muszę go aż dawać na krześle, tak żeby go było mniej więcej widać. Z boku możecie zobaczyć całą jego konstrukcję, którą producent nam pokazuje razem z aplikacją, no ale mnie najbardziej interesuje sam wygląd oczyszczacza. Ale pozwolicie, że teraz zrobimy szybkie cięcie i pokażemy Wam go już wyciągniętego, bo trochę bym się z tym męczył. Wyciągamy Dysona i jego kolegów. Oto pierwsze elementy. Co nam się tutaj pokazuje? Potężny zasilacz. To jest zasilacz, który pokazuje, że wszystkie inne sprzęty są maleńkie. Gigant. I przy okazji bardzo ładny gigant. Coś jeszcze? Mhm. Jaki złoty pilot. Uuu, ładny. Ma bardzo dużo przycisków. Naprawdę sporo. Jest też taki wklęsły. Powiem szczerze, że nie sądziłem, że Dyson będzie aż tak ładny, a jednak jest aż tak ładny. Dobra. Mamy kolejne kawałki tak naprawdę zabezpieczającego. Exactly. No i czas wyciągnąć giganta.
Et voilà. Moi drodzy, et voilà le Dyson. Ogromny oczyszczacz. Nawet prześliczny, to mu trzeba przyznać. Widzę tutaj jakimś pojemnikiem na wodę. Dużą ilością przycisków, które do końca jeszcze nie wiem, do czego służą. Dobra, tu. I czy on też był tutaj taki? O! Matulo. Ależ to jest ogrom. Dobra, tutaj mamy pojemnik na wodę, który ma własną rączkę. Okej. Tego się nie spodziewałem. Tak, i tutaj mamy informację, żeby wlewać wodę i jeszcze jakiś kwasek, chyba kwasek cytrynowy, żeby się nie... żeby walczyć z kamieniem, ale to tylko wstępna myśl. Z tyłu mamy, nie jestem pewien, ale to chyba są związki chemiczne, z którymi on walczy. Tak to trochę wygląda, albo których używa. Chemikiem nie jestem. Nie, chyba tych, które używa i podejrzewam, że on tutaj oznacza, które są wydalane łącznie z formaldehydem, albo te, które wykrywa. Zobaczymy w trakcie recenzji. Jeszcze nie miałem do czynienia z takim sprzętem, więc tutaj się nie będę jeszcze wymądrzał. Tutaj mamy do czynienia z wieloma, bardzo wieloma różnego rodzaju filtrami, których przeważnie mamy do czynienia, jak mamy Xiaomi, to jest jeden filtr do widzenia. A tutaj mamy chyba filtry wstępne, tak bym podejrzewał, chociaż tutaj pisze PM2,5, PM10, no ale skoro są na zewnątrz, no to byłyby filtry wstępne. Tutaj mamy plastry miodu, dobrze nam znane. A ostatnio w którym? Chyba w Aeno mieliśmy okazję. A ten koleżka? Dobra. Cóż tu pisze? Nie pisze tylko, że to jest filtr od Dysona. Nie pisze dokładnie jaki, więc muszę się zdecydowanie przy recenzji domyślać, z jakim mam do czynienia filtrami. No i oczywiście, czy ja to teraz wszystko poskładam do kupy? Mam nadzieję, że tak. Okej. Dobra. Spodziewałem się wiele, ale nie spodziewałem się aż na tak dużo. I tym oto Dysonem, największym oczyszczaczem powietrza, chociaż nie jestem pewien, czy Samsung nie był większy, ale na pewno najbardziej skomplikowanym. To na stówę. Oczyszczaczem powietrza kończę dzisiejszy unboxing. Serdecznie zapraszam Was do recenzji wszystkich tych sprzętów, lajkowania naszych filmów, subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.